Dzień dobry Państwu. Wprawdzie jestem organizatorem turniejów tańca, konkursów tanecznych, festiwalów tanecznych od bardzo wielu lat, ale taki przyszło mi w moim życiu organizować po raz pierwszy. I powiem otwarcie, zdecydowanie trudniejszy. Tym bardziej, że pomimo ciężkiej pracy, którą musieliśmy włożyć w to wszyscy, pomimo długich obrad jury, nie mamy do końca takiej satysfakcji, ponieważ brakuje nam Was, drodzy tancerze, instruktorzy. Te nasze spotkania tutaj to nie tylko i wyłącznie konkurs, to jest właśnie spotkanie, to jest wymiana doświadczeń, to jest przede wszystkim przywitanie się z instruktorem, którego się nie widziało od dawna. W tej chwili będzie ten dla Was najważniejszy moment. Chcieliśmy tylko wytłumaczyć, że te puchary są dla Was. Za chwilę dowiecie się, kto dostanie który. Przekazuję głos naszym jurorom.
Moi drodzy, mamy gotowe werdykty i rozpoczniemy od kategorii taniec nowoczesny.
W kategorii 12-15 lat duet Sara Maścibrzuch i Oliwia Zanik otrzymują drugie miejsce. Formy nowoczesne, kategoria powyżej 15 lat, solo. Trzecie miejsce Dobromiła Sochacka. Również trzecie miejsce Patrycja Kudroń. I trzecie miejsce Lidia Lelko. Drugie miejsce, kategoria solo nadal, Oliwia Górniak. Natomiast pierwsze miejsce wędruje do Michała Młocka. Gratulujemy. Formy nowoczesne, kategoria powyżej 15 lat, duet. Trzecie miejsce Gabriela Wrona i Dominika Dobosz. Drugie miejsce Nikola Fijałkowska, Klaudia Foryś. Pierwsze miejsce ex aequo Aleksandra Tomkiewicz i Sandra Ziomek oraz Lidia Lelko i Anna Harsze. Gratulujemy zwycięzcom.
Brawa, brawa, brawa ogromne. <laughs> My możemy tak pobić tutaj troszeczkę symbolicznie i przechodzimy, drodzy Państwo, do następnej kategorii.
Formy różne, kategoria wiekowa, przepraszam, kategoria formy współczesne 7-11 lat. Wyróżnienie otrzymuje Lena Lorenz, Sabina Szczęsny, brawa, brawa, Emilia Williams, Zuzanna Świeboda, Lena Misztak, Marcelina Jagiełło, Olga Habrat, przepraszam, tyle wyróżnień w kategorii solo. Nagroda za trzecie miejsce przypadła w udziale Oliwii Furtek.
Zofii Kotłowskiej. Wiktoria Omachel otrzymuje nagrodę drugiego miejsca. Drugie miejsce otrzymuje również Amelia Kaszowska. Natomiast laureatkami pierwszego miejsca są Milena Kielar oraz Anna Hawro.
Gratulujemy, gratulujemy wszystkim wyróżnionym i nagrodzonym. Brawa, brawa oczywiście należą Wam się olbrzymie.
I przechodzimy do form współczesnych w duetach w kategorii 7-11 lat. Nagrodę trzeciego miejsca otrzymuje duet Maja Stec, Tomasz Glazar. Nagrodę trzeciego miejsca otrzymuje Lena Lorenz, Tymon Werner. Ex aequo oczywiście. Drugie miejsce przypadło w udziale Klaudii Urbanek i Julii Kaczor. Gratulujemy. Drugie miejsce Patrycja Firlej, Zuzanna Mędrek. I przechodzimy do miejsc pierwszych. Wiktoria Sołek, Magdalena Trojnar. I zmieniła nam się grupa, już grupa, prawie zespół, czyli przechodzimy do tercetów trio. Drugie miejsce otrzymuje Róża Heimroth, Lena Kobak, Maja Stec. Drugie miejsce otrzymują Jan Bienia, Maciej Grochmal, Marcel Wronkowicz. Przepraszam, nie ma poprawnego zmiany nazwisk. Pierwsze miejsce przypadło w udziale Marii Betlej, Zuzannie Indyk i Mai Wajda. Ex aequo nagroda za zajęcie pierwszego miejsca to Edyta Dzikowska, Hanna Habrat, Estera Wityńska. Brawo, brawa. I wyróżnienia.
To już może moi drodzy Państwo, tak, tyle w tej kategorii. Brawa, ogromne brawa i przechodzimy do następnej kategorii. Formy współczesne, kategoria 12-15 lat, solo.
Wyróżnienie dla Sary Maścibrzuch. Wyróżnienie dla Wiktora Uliasza. Wyróżnienie dla Martyny Szyszlak. Wyróżnienie dla Róży Puchała. Teraz już mamy trzecie miejsce. Trzecie miejsce zajmuje Oliwia Zanik. Kolejne trzecie miejsce Zuzanna Mika. Nagroda druga dla Emilii Gurbały.
Kolejna druga nagroda dla Julii Kobiałki. I pierwsze miejsce zdobywa Monika Ciryt i ex aequo Amelia Szałęga.
Brawo, brawo. Oczywiście, tylko tutaj mieliśmy malutki błąd, bo przeczytała pani jurorka, że wyróżnienie wędruje do Wiktora, a wyróżnienie wędruje do Wiktorii. Do Wiktorii i już zaraz poszukamy tutaj do Wiktorii Uliasz. Wyróżnienie wędruje do Wiktorii Uliasz. Ogromne brawa dla wszystkich, którzy brali udział w tej kategorii, którzy zostali wyróżnieni i nagrodzeni. Brawa, kłaniamy się Wam w pas. I kolejna kategoria.
Formy współczesne, kategoria 12-15 lat, duet. Wyróżnienie dla Nikoli Chudyk i Emilii Gazdy. Kolejne wyróżnienie dla Julii Półchłopek i Julii Kobiałki. Wyróżnienie dla Darii Strzępek i Mai Leszczak. Trzecia nagroda wędruje do Mileny Kielar i Patrycji Flejszar. Drugie miejsce Kornelia Józefczyk, Karolina Zając. I nagroda pierwsza Wiktoria Kopera, Gabriela Róg.
Brawa, brawa, brawa. I mamy już kolejną kategorię.
Kategoria formy współczesne, 12-15 lat, trio. Nagroda pierwsza Natalia Palko, Nikola Palko, Gabriela Rokitowska.
Wspaniale, dziękujemy bardzo serdecznie, gratulujemy nagrodzonym i wyróżnionym i przechodzimy już do następnej kategorii tanecznej.
Następna kategoria taneczna, formy współczesne, kategoria powyżej 15 lat solo. Trzecie miejsce otrzymuje Nadia Śliwa. Również trzecie miejsce otrzymuje Anna Jędrzejczyk. Kolejne trzecie miejsce Zuzanna Sobina. Drugie miejsce Monika Łazar. I przechodzimy do pierwszego miejsca Nikola Palko.
Kolejna kategoria powyżej 15 lat, duet, również formy współczesne. Wyróżnienie dla duetu Oliwia Zięba i Jagoda Smolińska. Za zajęcie trzeciego miejsca otrzymuje Oliwia Szela i Nadia Śliwa. Drugie miejsce dla Julii Czech i Martyny Zubrzyckiej. I pierwsze miejsce Maja Szelc i Wiktor Łacek.
I to by było na tyle. Wszystkie wyróżnienia, wszystkie nagrody rozdane. Drodzy Państwo, jak koleżanka Dagmara Chrzanowska-Szelc wspomniała, obrady jury trwały dosyć długo i były burzliwe, ale udało się werdykt tutaj ustalić i mam nadzieję, że wszyscy, którzy dostaną nagrody, wyróżnienia, wszyscy, którzy brali udział w tym konkursie, są zadowoleni, uśmiechnięci. No i moi drodzy Państwo, dziękujemy serdecznie jurorom za pracę, Pani Dagmarze za organizację tej imprezy, kolegom technicznym, którzy musieli nam bardzo dużo pomagać, żeby ta impreza doszła do skutku i mogliście ją Państwo obejrzeć w internecie. Następnym razem mamy ogromną nadzieję, że zobaczymy się na naszej sali, że będziemy się oklaskiwać na żywo i że będziemy czerpać z tego bardzo dużo radości. Dziękujemy serdecznie i
I ja jeszcze słówko.
Ja lubię rozmawiać. I dziękuję pani Sabinie Wójcik-Grygolec, która od kilku lat jest z nami przy tej imprezie, która prowadzi zawsze tą imprezę. Ja mam tylko gorącą prośbę do wszystkich, którzy wysłuchali werdyktu. Przez najbliższe 2 godziny w Domu Kultury będzie dyżur. Jeżeli ktoś mieszka na miejscu, w Krośnie albo gdzieś w okolicach Krosna, to do 2 godzin będzie można odebrać dzisiejsze nagrody i dyplomy, a pozostałe wyślemy pocztą. Dziękujemy pięknie i do zobaczenia.
Dziękujemy.